Witajcie na kanale Kwasogranie. Franek Kole za sterami Wisły Kraków. Ostatnio, no właśnie, zobaczmy na tabelę, jak wygląda podsumowanie. Pucharowy mecz, przegrana z Sewillą. No nie jest dobrze. Mecz z Panathinaikosem to będzie jak zwykle mecz o wszystko, ale jedyny plus w tabeli, pierwsza pozycja po szesnastu spotkaniach. Niewielka różnica między Wisłą Kraków a Legią Warszawa. Tutaj musimy mieć na uwadze tylko zwycięstwo. Dlatego mm, będą zmiany w składzie. Rodado, Rodado, Okoniewski, Latte, Chodyna, Ketia, Żukrowski, Żukow, Farina, Myers. Tutaj oczywiście zagra Poprawa, Lekot, Kutka, Sacek, Starzyński, Zapłachetę. Wszyscy gracze zamienili, tak jest. Pulululu. Będzie szansa dla Radkiewicza na ławkę. Jest Antonik za Antonucciego. Żyra na środek. Penali zejdzie. Czy możemy dać szansę Pieńko? Oczywiście, że możemy. Zapraszam Was na kolejne spotkanie. Czekamy na ten puchar i czekamy na mecz z Panathinaikosem. To na pewno będzie wydarzenie. Potoczny Wisła Kraków w składzie, który powinien dać nam zwycięstwo i powinien dać nam utrzymanie tej przewagi nad Legią Warszawa. Idziemy po mistrzostwo w tym sezonie. Mam nadzieję, że nie będzie błędów i że na ostatniej prostej nie stracimy cennych punktów. Walka na wielu frontach. Chodyna, dawno niewidziany w pierwszym składzie Wisły Kraków. Chodyna, aj, Koniewski, Ketia, Chodyna, Latte. Piękna piłka do Okoniewskiego. Koniewski jeden zero. Siódma minuta, mamy to. Na dwa razy, ale najważniejsze, że skutecznie.
Ketia, Chodyna, piłka do Okoniewskiego, Koniewski, Starzyński, Starzyński, Okoniewski, ta piłka niedokładna. To Ruch Chorzów mógł się cieszyć przez chwilę z piłki. Jest Latte dwa zero. Bardzo dobre spotkanie. Rozgrywa drugi skład. Ten podział między składami się troszkę zaciera. Na Panathinaikos muszą być gotowi wszyscy. Lew Kot. Błąd obrony, Gerbowski broń. Tacek. To Latte. Jest Ketia. Dyna, nie. Teraz przedłużenie do Chodyny. Pięknie Okoniewski próbował piłkę do Keti przepchnąć, nie udaje się. Dadok, dobra piłka, na szczęście obrona czujna. Gerbowski wyciąga tą piłkę w ostatniej chwili.
Widzę, że tu jakieś na koniec problemy z dźwiękiem, z głosem. Jak Wam mówiłem, produkowałem się przez ostatnie minuty. Bardzo dobre spotkanie, Wisła Kraków na pierwszym miejscu, Legia Warszawa na drugim miejscu. Cały czas walczymy o e, dobry wynik. Zachęcam do oglądania, do komentowania, do subskrybowania. E, no i mam nadzieję, że mecz z mecz z Chrobrym Głogów, to, z Koroną Kielce to będzie przepustka do kolejnego, e, kolejnej rundy Pucharu Polski, którego nie odpuszczamy tak samo. Potem wyjazd z Pogonią, no i potem upragniony mecz z Panathinaikosem. Zachęcam Was do oglądania. Dziękuję Wam za dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć.